Пожилые, все пожилые уезжают в большие города учиться, работать.
Kapadocję, za chwilę zjedziemy tam na dół.
Со стороны, если хотите, можете сфотографировать. Скалы, этими скалами называются Адамовы скалы. Если хорошенько присмотреться, некоторые скалы напоминают формы человека разных животных. Поэтому назвали Адамовые скалы, человеческие скалы. Как они уже там уже, если вы были однажды будете в Каппадокии, то есть схожие вот такие места, но уже там желто-розового цвета. Там уже произошли из-за извержения вулкана.
Ja wam powiem, jak wysiądziemy. Ja jestem ja.
Kaç tane oyuncu ben göremem ben. Nasıl kestane?
Ale Adama. Po lewej psa przypomina, albo kaczkę, jak to woli.
I teraz trochę spokoju, żeby pochłonąć to kolejne tureckie cudo natury. Małą Kapadocję.
Przyjeżdżaliśmy, słuchajcie, to mogliśmy zobaczyć psy, kaczki, podobne jakieś do tych Wysp Wielkanocnych, tylko sobie mijaliśmy po drodze.
15-20 minut. Słuchajcie, można tam też i skręcić w lewo ponieważ po drugiej stronie.
Coś niebywałego. Ta skała to ponoć kobra. I jesteśmy nareszcie w miejscu prawdziwej perły starożytności, starożytne Selge. Ludzie zamieszkiwali te tereny już 2000 lat przed naszą erą. Lud, który tu mieszkał, nazywał się Pizydyjczykami. Przez wieki pozostawali pod wpływem Persów. Dopiero Aleksander Wielki przepędził ich stąd. A ponieważ Pizydyjczycy wyrazili radość z tego, że wyzwolił ich od Persów, podarował im wolność. Teatr, który widzimy, pochodzi z czasów rzymskich, drugi wiek naszej ery. Rzymianie zbudowali ten teatr dla mieszkańców Selge.
Teatr jest, jak widać, dość nadwyrężony wiekiem czasu. Mógł pomieścić kilka tysięcy mieszkańców. 5, 8 może. Starożytne Selge liczyło kilkanaście tysięcy mieszkańców. Na tym wzgórzu była agora i centrum miasta. Do teatru trzeba było zejść poniżej. Ale zachował się zasadniczo tylko ów teatr w Selge.
A tam ten Kleopatrin bazén, to je nejaký termálny, alebo je obyčajná voda?
Делает виноградный соус.
I powoli żegnamy się z widokami małej tureckiej Kapadocji. Po drodze jeszcze jedna budowla z czasów starożytnych, most rzymski.
No i tak zakończyła się ta bardzo ciekawa i piękna wycieczka. Ale jeszcze 3 godziny do hotelu Kimeros w Gojku.